Ech, zasiedziałam się. Spójrzmy prawdzie w oczy, bo już tyle czasu w tym jednym miejscu, że to najwyższy moment na zmianę. Zrobię to, zrobię to teraz. A Ty kiedy zmieniałeś ostatnio swoje miejsce pracy? Czasem faktycznie wystarczy zmienić środowisko, otoczenie, robić sobie bardziej ergonomiczne stanowisko do pracy, ale nie zawsze to wystarcza. I fakt, że oglądasz to wideo, moim zdaniem świadczy o tym, że potrzebujesz czegoś więcej w swojej karierze. Chociaż nieraz mamy pokusę zmiany, to też blokują nas różne obawy, takie jak bycie skoczkiem. Jaki jest więc optymalny czas w jednej pracy, aby nie być postrzeganym jako tak zwany skoczek, który nigdzie nie zagrzewa miejsca na dłużej? Jeśli pracodawca planuje zainwestować czas i pieniądze we wdrożenie nowego pracownika, zapewne będzie podchodził sceptycznie do kandydata, który poprzednie prace zmieniał na przykład po kilku miesiącach lub nawet po roku, gdy nadarzyła się lepsza okazja. To jest komentarz, który pojawił się pod wczorajszym wideo i bardzo, bardzo serdecznie za niego dziękuję, ponieważ ta obawa bycia skoczkiem często do mnie trafia. Zastanawiają się nad tym osoby, które dopiero rozważają zmianę pracy, ale też takie, które są w procesie zmian, jak to właśnie przedstawić w CV, jak to będzie odebrane, co na rozmowie, no i w ogóle czy warto. Jaki jest ten optymalny czas? To zależy od kilku czynników, od tego, jaką mamy pracę, jaki jest nasz pracodawca, jaki jest nasz przyszły pracodawca, jaką mamy osobowość, temperament. Wiele tutaj rzeczy się nakłada i nie traktowałabym każdego tą samą miarą. Jednakże wiem, że lubimy konkretne liczby i tutaj mogę Ci powiedzieć, że jedyna liczba, z jaką się spotkałam, taka twarda, to są 3 lata. 3 lata to jest moment, w którym możesz już mieć takie rozeznanie świetne w jednej organizacji, poznać kilka cyklów życia organizacji i w podręcznikach HR-owych sprzed kilkanastu lat możesz taką informację spotkać. Teraz jest kwestia, czy ta miara będzie adekwatna dla wszystkich i w ogóle w dzisiejszych czasach. Moim zdaniem niekoniecznie, ponieważ mamy dużo większą zmienność prac i to nie od dziś. Mamy zmienność prac, mamy zmienność branż, przekwalifikowań, to ogólnie rośnie. I jeśli chodzi o dokładne statystyki, ja już o tym mówiłam w jednym z moich wideo, tutaj zlinkuję to wideo, możesz sobie sprawdzić i też zobaczyć, bo to zależy od wieku. Czyli możesz sobie zobaczyć te statystyki i policzyć, tak? Jeżeli masz x lat, to ile zmian Cię czeka, ile już było, ile możliwe, że jeszcze ma być. Jeżeli masz Y lat, to jak to może wyglądać w Twojej sytuacji, więc możesz sobie na tej podstawie też oszacować, co Cię może jeszcze czekać. Te statystyki są sprzed pandemii, a teraz możemy się spodziewać, że ta zmienność jest nawet większa. Ogólnie trend jest taki, że zmienność prac jest coraz większa. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, czy chcą tego pracodawcy, HR-owcy, czy też nie. Warto wziąć pod uwagę też jako czynnik tutaj Twoją pracę, bo jeżeli wykonujesz jakąś pracę, która powiedzmy polega na przekładaniu papierków z jednej kuwetki do drugiej, to pracując w tej pracy przez 3 lata możesz się po prostu zanudzić na śmierć. Oczywiście nie ma nic złego w takiej pracy, każda praca jest potrzebna i jeżeli masz taki temperament, to jest coś, co możesz robić, jest to potrzebne i widzisz w tym sens i wartość, to to rób. Natomiast są osoby, są temperamenty, które powtarzając to przez 3 lata będą, mówiąc delikatnie, sfrustrowane. I oczywiście można zacisnąć zęby i można pewne rzeczy dalej robić, ale wyobraźmy sobie teraz kogoś, kto po prostu z pewnego rodzaju złością, chociażby stłamszoną, ale jednak z negatywną energią przekłada te papiery. No ta energia tej osobie nie służy i nie służy też organizacji, nie służy morale innych pracowników i źle wpływa na organizację. Więc ja bym ostatecznie proponowała odnosić to do siebie, do swojej sytuacji, do tego, jak ty się czujesz w swojej pracy. Czy się realizujesz, czy się nie realizujesz. Możemy zagryzać zęby, ale jeżeli my czujemy, że w tej pracy się nie spełniamy, nie rozwijamy, nie mamy tego, czego chcemy, to uważam, że wyrządzamy znacznie większą szkodę i sobie, i tym obecnym, czy nawet przyszłym pracodawcom, bo później będziemy może mniej, że tak powiem, rozwinięci. Nasze kompetencje też się w pewien sposób mogą uwsteczniać, jeśli tkwimy w pracy, której nie lubimy. Także musimy też wziąć pod uwagę ten czynnik osobowościowy, czynnik związany z tym, co my w ogóle chcemy robić. I na tej podstawie proponowałabym decydować, czy tą pracę zmieniać, czy nie zmieniać. Jeżeli większość ludzi ma dużą zmienność prac, to wychodząc na rynek startujemy z innego poziomu, bo nie tylko my mamy dużą zmienność, ale wiele innych osób wokół ma też tą zmienność. Pomagam w zmianach zawodowych, więc jak patrzę na CV osób, to widzę non-stop te zmiany i mam w swoim CV mnóstwo zmian i w CV różnych innych osób. I jak ja pytam swoje środowisko, na przykład menedżerów zatrudniających, to oni mi mówią, że oni wręcz szukają pracy, mając pracę, chodzą na interwiu ćwiczeniowe. Bądź szczery zawsze ze sobą, nieograniczony sukces będzie Twój. To jest moja dewiza, moje motto i polecam Ci też do tego Tak podejść, żeby nie kierować się tylko sztywnymi regułami. Ostatecznie pracodawca też może się zabezpieczyć na wypadek utraty, czyli jeżeli w Ciebie dużo inwestuje, to może podpisać lojalkę, może podpisać z Tobą kontrakt, gdzie się zabezpieczy, a jeżeli tego nie robi, no to w jakiś sposób pewnie liczy się z tymi kosztami. Oczywiście nie podejmowałabym pochopnie prac, żeby za chwilę zmieniać, bo faktycznie są prace, gdzie czasami musimy się wdrożyć i pracodawca ponosi te koszty i Ty też, Twoim kosztem jest czas, więc nie ma też sensu co chwilę się wdrażać i wdrażać i wdrażać. Czasem trzeba coś osiągnąć. Im bardziej złożona praca, tym więcej tych wdrożeń, więc też weź to pod uwagę. Po prostu zacznij szukać pracy i w toku tego szukania podejmiesz decyzję, bo na razie jeśli nie masz ofert, to nie masz o czym w ogóle decydować, więc ja bym się nie zastanawiała za dużo, tylko bym działała. Jeżeli czegoś Ci brak w Twojej karierze, to nie ma się co oszukiwać. Jeżeli masz drive, masz pragnienie, ambicje, to trzeba działać, a nie się tłamsić. A o pracodawców tak bardzo się nie martw, bo oni sobie dadzą radę i sami też zwykle nie obchodzą się z jednym kontraktem, z jednym pracownikiem, tylko zabezpieczają swoje tyły i liczą się też z odejściami, z retencją. Także oczywiście warto być lojalnym, ale nie przesadzajmy, bo nie jesteśmy niczyim niewolnikiem.